Wiele pokoleń z góry zakładało, że żyjemy w czasach ostatecznych. Jak dotąd były to jednak tylko niesprawdzone przeczucia i zupełna nieprawda. Czy teraz jest podobnie? A może jednak faktycznie już niedługo czeka nas koniec świata? Wiele osób twierdzi bowiem, że tak jest, a biblijne przepowiednie o końcu wypełniają się co chwilę. Jeden z takich znaków obrazuje ten fragment Biblii z Ewangelii Mateusza. Baczcie, żeby was kto nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą, i powstanie wielu fałszywych proroków, i zwiodą wielu. Gdyby więc wam tylko kto powiedział, oto tu jest Chrystus albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych. Oto przepowiedziałem wam. Gdyby więc wam powiedzieli, oto jest na pustyni, nie wychodźcie, oto jest w kryjówce, nie wierzcie. Gdyż jak błyskawica pojawia się od wschodu i jaśnieje aż na zachód, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Czy i w naszych czasach nie pojawia się ogrom ludzi, którzy twierdzą, że mają kontakt z wyższymi istotami? Czasem nawet te osoby przypisują sobie paranormalne zdolności, jak uzdrawianie czy rozmowy z duchami. Są nawet osoby, które twierdzą, że są samym Jezusem, o czym więcej mówiliśmy w filmie Jezus nagrany w Rosji. Kolejny znak końca, który zdaniem wielu osób przynajmniej częściowo się wypełnił, pochodzi z Ewangelii Łukasza. Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić, ja jestem oraz nadszedł czas. Nie chodźcie za nimi, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o konfliktach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich Pan, powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się mroczne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i odbiorą wolność oraz z powodu mojego imienia wlec was będą do królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o koniec przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie nielubiani u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.
Trzęsienia ziemi nie są właściwie niczym niezwykłym. Przykładów tego zjawiska jest sporo w bardzo różnych czasach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku ziemia trzęsła się aż dziesięć minut, wywołując tym samym fale tsunami, które nawiedziły południowe wybrzeże Chile, Japonię, Filipiny, Hawaje i nie tylko. Fale miały ponad dziesięć metrów i odbierały życie tysiącom osób. Bardziej współczesne trzęsienie ziemi miało miejsce w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to w Japonii miała miejsce awaria elektrowni. Wtedy też powstały fale tsunami, które miały około czterdziestu metrów. Co więcej, trzęsienie ziemi było tak potężne, że przesunęło jedną z wysp. Ten fragment Biblii opowiada też o chrześcijanach, którzy będą szykanowani ze względu na swoją wiarę. Takich przykładów także jest ogrom w naszych czasach, choćby w Algierii, gdzie inne wyznania niż te muzułmańskie nie są uznawane, a wręcz zakazane. Tam, by praktykować chrześcijaństwo, ludzie spotykają się w małych grupach, po cichu, ze strachu przed konsekwencjami. Nawet w Egipcie dochodzi do odbierania wolności chrześcijanom. Głównie zabiera się młode chrześcijanki, którym nakazuje się ślub z muzułmaninem. Warto też wspomnieć, że w Egipcie chrześcijanie nie mogą otrzymać wielu bardziej prestiżowych zawodów. Biblia ujawnia też, że niedługo przed końcem na ziemi pojawi się jakieś zaburzenie, które będzie odbierało życie ogromnej ilości osób. I właśnie jesteśmy po takim wydarzeniu, choć kto wie, czy to wszystko jeszcze nie wróci. Nie tylko wiele osób straciło życie i zdrowie przez to zaburzenie, ale na skutek zamknięcia wielu placówek medycznych nie było dostępu do zwykłego leczenia. I niestety to odbierało życie kolejnym osobom. Na długi czas świat się zatrzymał. Żyliśmy w zamknięciu. Wszystko się zmieniło. Co więcej, Biblia mówi też o konfliktach. I to również zaczyna się wypełniać. Chodzi bowiem między innymi o wydarzenia w Ukrainie. Nikt się nie spodziewał, że prezydent Rosji wypełni swoje słowa i faktycznie postanowi przypuścić atak, jeśli chodzi o Ukrainę, i spróbuje przejąć jej tereny. Niestety tak się stało. Niestety na tą chwilę nie widać, by to wszystko miało się zakończyć. Żyjemy też w lęku, że sytuacja w Ukrainie przeniesie się również na pozostałe części świata i wywoła wydarzenia opisywane przez wielu jasnowidzów jako trzeci konflikt światowy. Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie. Inny fragment Biblii mówi: a ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom, i wtedy nadejdzie koniec. Od dawna wielu księży czy zakonnic wyrusza na rozmaite wyprawy w najbardziej odległe zakątki świata. Często pomagają przy tym ludziom, dają rozmaite dary w postaci środków medycznych, ubrań, ale też nauczają o Jezusie, o raju, o lepszym świecie po drugiej stronie, czyli ta przepowiednia również się wypełniła.
Ten fragment Biblii natomiast mówi o tym. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, wyniośli, pyszni, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, niegodziwi, bez serca, bezlitośni, miotający oszczerstwa, niepohamowani, bez uczuć ludzkich, nieprzychylni, zdrajcy, zuchwali, nadęci, miłujący bardziej rozkosz niż Boga, będą okazywać pozór pobożności, ale wyrzekną się jej mocy i od takich stron, z takich bowiem są ci, co wślizgują się do domów i przyciągają na swą stronę kobiety obciążone grzechami, powodowane pożądaniami różnego rodzaju, takie, co to zawsze się uczą, a nigdy nie mogą dojść do poznania prawdy. Opisują świat ludzi, jacy będą ludzie przed końcem świata. Czy właśnie dziś nie obserwujemy ludzi, w których sercach jest sama ciemność, którzy bez mrugnięcia okiem odbierają innym życie, którzy nie mają problemów, by kogoś skrzywdzić, powiedzieć o kimś najgorsze rzeczy? Teraz do tego wszystkiego dołączyć możemy internet, który pozwala wielu osobom obrażać i pisać najbardziej paskudne, a czasem nawet przerażające rzeczy o innych ludziach, przy okazji zachowując anonimowość, więc pozwalamy sobie całkowicie odbierać wszelki szacunek drugiemu człowiekowi. Czasem te niepokojące słowa sprawiają, że ktoś odbiera sobie życie. Czy w tych czasach ludzie rzeczywiście są gorsi, a może zawsze tacy byli, jak sądzicie? Jednak znaków opisanych wcześniej kojarzymy z Polską, a raczej ogólnie światem. A ten znak wypełnia się również ostatnio bardzo silnie w Polsce. Biblia opisuje coś tak niepokojącego, jak egipskie plagi, kiedy Bóg sprowadza na Egipt niepokojące zjawiska, jak szarańcza, która zjada wszelką roślinność, tak niezbędną obywatelom do jedzenia. Co więcej, egipskie plagi sprawiły też, że żaby wręcz ogarnęły Egipt. Podobnie było też na przykład z komarami. Plagi egipskie sprawiły też, że woda z Nilu zamieniła się w krew. No właśnie, i to tak bardzo dotyczy właśnie naszego kraju. Zauważyliście pewnie, że jeśli chodzi o wodę, to w naszym kraju zdecydowanie coś zaczyna być nie tak. I to w zbyt szybkim czasie. Najpierw tajemnicze zanieczyszczenie Odry. Życie straciło wiele ryb, ale uważano, że to po prostu efekt wysokiej temperatury. Dopiero z czasem okazało się zupełnie inaczej. Wiadomo, że Odra została poważnie zanieczyszczona, ale jaka z tego dokładna przyczyna? Od jak dawna Odra była niszczona? To jednak nie wszystko, bo niestety trochę podobna sytuacja znowu powtórzyła się w Polsce. Tym razem w Łodzi, w rzece Augustówka, której woda przybrała krwawy kolor. Okazało się bowiem, że woda znowu została zanieczyszczona poprzez wpuszczenie nieznanej substancji. Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie.